Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Witam Was serdecznie. Mamy kolejny dzień. No właśnie, przeglądając shortsy, tak zwane rolki, przeleciał mi taki film, który, taki, który właściwie <laughs> mnie jak gdyby zatrzymał w miejscu i zmusił do, do takich wspomnień, jak gdyby i do takiego, do takiej refleksji, może nie tyle wspomnień, co refleksji na ten temat. Bo właśnie tam było, było powiedziane, że jeżeli coś mówimy, chwalimy, no już powiedziałam to, jeżeli coś mówimy, jak chcemy podzielić się swoim jakimś sukcesem, to właśnie zostaje to odbierane jako chwalenie się. No bo my coś, no coś kupiliśmy sobie, coś osiągnęliśmy, jakiś sukces. No, no cieszymy się z tego i chcemy się tym właśnie z kimś podzielić. No i to jest nieraz odbierane jako chwalenie się. Ale już jak mówimy, jak siebie po prostu krytykujemy, no to już nikt nie zwraca uwagi. No bo przecież nieraz mówimy, ale nawet sama się łapię na tym, <laughs> tak jak się zastanowiłam właśnie, to coś w tym jest. Bo na przykład ktoś mówi, oj, masz piękną sukienkę, a nie, to już ona ma już trochę lat. I tak właśnie umniejszamy wartość tej rzeczy, umniejszamy wartość też samego siebie, samej siebie, bo jeżeli ktoś mówi, no ładnie dzisiaj wyglądasz, a nie, jestem zmęczona, niewyspana i takie, po prostu umniejszamy, jakbyśmy nie chcieli przytaknąć, żebyśmy po prostu nie wyszli na jakiegoś snoba, na jakiegoś, na jakiegoś egoistę, na jakiegoś, na jakąś osobę, która po prostu oczekuje tego i, i po prostu i liczy się z tym i, no i nieraz wymaga tego, żeby, żeby ktoś ją zauważył, żeby ktoś pochwalił, ale przecież to nie jest nic złego. Każdemu z nas przyjemnie, gdy ktoś zauważy nasz ładny wygląd, nasze dobre samopoczucie, coś, co dobrze zrobiliśmy, coś, co po prostu, no, z czego jesteśmy dumni, zadowoleni, no przecież to nic złego. Tak dzisiaj mi przyszła taka myśl po obejrzeniu tego filmu. Ten film na rolkach momentalnie się mi przewinął, ale to właśnie tak było, że jeżeli, jeżeli <clears throat> coś mówisz o sobie pozytywnego, to jest odbierane jako chwalenie się. Ale jeżeli siebie krytykujesz, no to nikt już nic nie mówi, bo to jest w porządku. Ja myślę, że to też kwestia wychowania, bo tak zostaliśmy wychowani właśnie. Nie mów, nie chwal się. Ja pamiętam kiedyś jeszcze nie śmiej się, bo będziesz płakać. Takie były różne <laughs> przesądy i to później owocuje w naszym życiu. No niestety. No ale Przecież wszystko można zmienić, wszystko można poprawić, bo nieraz robimy to po prostu odruchowo, nie zastanawiając się nad tym, to nie jest wcale tak. A jeżeli coś mówimy, to chcemy się z kimś tym podzielić, bo cieszymy się jakąś rzeczą, cieszymy się czymś i, i tak jakoś no, tak mamy, że jak się podzielimy, to tak jest nam jakoś jeszcze przyjemniej. Także tyle na ten temat <laughs> dzisiejszy. Trzymajcie się. W tej chwili mamy dwadzieścia stopni, odczuwalne dwadzieścia dwa, zachmurzenie szesnaście procent, dobra jakość powietrza, słoneczny dzień. O szesnastej najcieplej dwadzieścia dziewięć stopni. Idziemy, zobaczymy tu na balkon, ale słoneczko tutaj ostre. Tu zawsze jest tak na tym balkonie. A tutaj coś się zbierają chmurki. Kto wie, czy nie będzie padać po południu. Robótki przybywa, ale dosyć opornie. Wydaje mi się, że to wszystko jest przez te druty numer trzy dawno nie robiłam, a to się jednak robi mozolnie. To są cienkie druty i robi się mozolnie. Przyzwyczajona już jestem do grubszej włóczki, druty cztery pół i pół, także to się robi o wiele szybciej. No i tak, no ale powoli, powoli skończę w końcu tą swoją pracę. Mówiłam Wam, że będę robiła, jak skończę tą bluzeczkę fiołkową. Jeszcze mi tu rękawy zostały, wykończeniówka, także jeszcze będzie co robić. No ale już mam plany. Mówiłam Wam, że będę robiła sweter rozpinany z kapturem, taki typowo jesienny. Myślałam, że mam więcej tych motków. Taka ładna dosyć włóczka, kolor piękny i w ogóle. Ale no niestety jest motków tylko pięć. No na taki sweterek z kapturem to jest za mało. Tutaj w motku jest w dziesięciu dekach dwieście trzydzieści osiem metrów. No, no to nie. To będzie z tego jakaś bluzeczka, a na ten sweterek muszę coś kupić sobie. I tak pomyślałam, że może coś kupię w kolorach jesieni. Jak mi się uda oczywiście dostać, to chciałabym bardzo w takich kolorach zieleni. A z tego coś tam wymodzę jakąś bluzeczkę.
Z tego coś będzie też. Ale no zresztą zobaczę, może jeszcze dokupię ze trzy motki innego koloru i zrobię takie coś, wkomponuję. Ale chociaż wolałabym taką, taki jednolity sweter, to będzie na pewno jednolity, bo rozpinany z kapturkiem, prosty taki, taki myślę, że będzie najlepszy. No i cóż, i muszę się rozejrzeć za włóczką. No ale jeszcze mam czas, ponieważ jeszcze tu przede mną tyle pracy, dziergania. No i, i te włóczki jeszcze jesienno-typowe nie są, także mam nadzieję, że te następne dostawy włóczek już będą w kolorach jesieni i będę mogła coś sobie wybrać. No a teraz oczywiście herbatka zrobiona, okulary i będzie trochę dziergania. Zostało mi trochę rosołu, więc jest pyszna pomidorowa. Zrobiłam taką trochę kwaśną. Ja zresztą lubię takie. No i cóż, smacznego. Dziękuję Wam bardzo za Wasze komentarze, za Wasze lajki, za Waszą obecność przede wszystkim. Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam. Do zobaczenia i usłyszenia.